Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, to jest kolejny odcinek z Arenki Hearthstone'ową. Oczywiście Anduinem, naszym kapłanem. Rezygnuj, zrezygnuj, nie. Eee, nie zrezygnujemy. O, to jest chyba siedemnasty odcinek, part drugi, druga część oczywiście. Grze zaczynamy. Kolejne potyczki, potyczki, potyczki. W skrócie, jeśli ktoś nie oglądał pierwszego odcinka, znaczy pierwszego, pierwszej części, właśnie z Arenki kapłanem, to talia ta, którą gramy, jest y, taka, tam chyba z sześć smoków, coś około tego było. Z sześć smoków, pięć mechów, jedna karta, która współgra z mechami, parę czarów. Taki fajny nawet deczek, powiem. Do ciągu kart nie brakuje, bo mamy dwa chyba kradzieże umysłu, czy coś takiego, nie wiem jak się to nazywa, kradzież myśli, myśli chyba. Ten za trzy czary generalnie.
Anduin kontra Gul'dan!
Mamy trzy Velen Chosen, czyli wybraniec Velena.
Dusza będzie moja!
Okej.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Okay. Zachowam tą piątkę tylko dla Piskla Zmierzchu. I wiecie dlaczego? No, okej. E, dlatego, że to jest dobre, ma w plecach dużo, nie? A w drugiej turze możemy wyleczyć to Piskle, w trzeciej to zagrać. No to jest całkiem okej według mnie. Ręka. Zachowam tego smoka na piątą turę. Tak normalnie bym nie zachował, ale ze względu na to Piskle to... Na Whelpa naszego to... Twilight Whelp. Halo. Halo. Ja S. Dun, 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 dun. Coś długo wybieram. Nie wiem, czy kolega myśli długo, czy, czy mi się coś stało z internetem, w co wątpię. Czy też po prostu... No właśnie, wrócił chyba do kompa. Czy, miał, czy na chwilę sobie poszedł? No chyba, chyba tak, dobra. Dobra, strong. O, na drugą turę mamy, super. Ale ma przynajmniej świadomość, że mamy smoka na ręce. No fajnie, fajnie. Dobraliśmy fajne karty. Gramy przeciwko legendzie, bo mam taki card back, czyli tył kart, nie? Wiecie, jak tutaj jest. Tutaj jest coś takiego. Rewersy kart. On ma chyba legendę właśnie, tak przynajmniej mi się wydaje, że wygląda. My sobie gramy, albo o.
Tak sobie myślę.
Piraci, piraci, piraci są spoko. Ciekawe, czemu się ten wygląd zmienia w trakcie. No kolega coś długo myśli. Babeczka. Ragnaros. Księżycowy Nowy Rok. Marat. Gnomy, gobliny, zadusz... Zaduszniki, piraci, lodowa korona, Naxxramas. Klasycznie. I jajo. Dziwne.
Super. O, trochę nam się... A. To jest super karta. Nie okłamujmy się. To jest super karta. Ale rzucimy ją na mecha, jak już, bo, te, bo jak na tego, to on się będzie mógł wyciszyć. Niestety mecha nam zabił. Ale... Dosyć dziwne zagranie, ale my sobie zagramy na pewno Valenchosen. cztery siedem w trzeciej turze. Spoko. Tylko że wiecie, ten smok ma taki minus, że on będzie dwa jeden, jeśli go się wyciszy, nie? Nie, nie wyciszył go. <laughs> Dobra, i tyle? To spoko, my zagrywamy pajęczy czołg. Dokładnie. W sumie piąta, szósta, spoko. Tu du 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 du. Halo? Halo, Hearthstone. Też mi laguje dziwnie. Może temu, że przesyłam filmik.
Tak sobie myślę.
Halo? Mam internet? No mam.
Szybko dokonać wyboru. Tego raczej nie planowałem.
Co? Halo? Dziwne. No, kart nie ma się, co? Co? Okej. Smoka? Niekoniecznie. On ma dużo w plecach, to jest spoko. Guldanie, co tam wyczarujesz? Fajna szósteczka jest tutaj. Mamy w zasięgu ręki. Mam fajną kartę bardzo. Śluzożer. No nie powiedziałbym, że to jest za fajna karta. Ale na kogo sobie rzucimy ten bufik? Chyba na tego. Zabijemy sobie. Dlatego, ponieważ on miał trzy jeden życia, jakbyśmy go nie zbufowali. I bym mógł go zabić na przykład z Mortal, z Mortal Coila. W sumie teraz może tego zabić, jeśli się skróci. Ale to musi poświęcić gluta przynajmniej.
Tak sobie myślę.
Jeśli będzie dobierał, ka dobierał karty, to będę się śmiał. Naprawdę. Widzicie, on podświetla swoje hero power, nie? Moc krwi. Już nie. Jak ja teraz tak robię, to on... O, widzicie, on na mnie się teraz ma myszkę. A jak ja tu, to on widzi ten czerwony, tak mi się wydaje, że to, to co najeżdżam myszką, to przeciwnik nasz widzi.
Tyle możliwości.
Ten, co na co najeżdżamy myszką. Takie czerwone jak my teraz, o. Dosyć dziwnie. <clears throat> Leczy się. O, nadmiar mocy. Dużo tych nadmiarów mocy. Coś takiego. Aha. Takie playsy hardkorowe. Widzę.
Czemu mnie wzywa?
Czemu mnie wzywasz? Aha. Jeśli rzucimy, na kogo teraz pytanie rzucimy? Chyba na tego. Będzie sześć, yy, osiem, dziesięć. Będzie miał dwa H P.
Muszę to rozważyć.
Gdzież uderzy?
Troszeczkę tutaj Hellfire nam, no, popsuje szyki. Jeśli go stopdekował, to I'm gonna riot. Nie, Dark Bomba. Nie, demoniczny ogień. No może być, może być, może być, poradźmy sobie. Okej. <laughs> Chyba raczej leczymy.
Gdzież uderzy?
Możemy również to i to. Ale czy to jest takie opłacalne?
Za czarnoskrzydłego!
sześć sześć jest ok, solidne. Co prawda nie dziewięć dziewięć, ale okej. Tu, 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 tu. Trochę długo ta rozgrywka trwa, nie?
Hmm.
Zauważyłem, że koleś ma fajny deck, bo ma strasznie dużo czarów buffujących. O, ale
Za iglicę!
Tak sobie myślę.
Okej. Jak coś to przed chwilą się wyciszyłem na chwileczkę, żeby, bo tam rozmawiałem sobie z siostrą. Więc to wyciszyłem, jakby ktoś się zastanawiał, nie, że wiecie, nie, że jakiś błąd czy coś. Pajaki, pajaki, pajaki.
Tak sobie myślę. Kończy mi się czas.
Halo.
Witaj.
Tym razem.
Dziękuję.
Jedziemy z kolejną gierką. Myślę, że dwie do odcineczek wystarczą. Teraz trochę ta długa była, nie? Ta, ta przed chwilą gierka. Okej, złapaliśmy kogoś już. Kogo tym razem? Z kim się nam przyjdzie zmierzyć? U.
Anduin kontra Anduin.
Anduin kontra Anduin. Mm, może być ciekawie.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Okej.
Palicie światłość!
Okay. Dziki Pyromanta, myślę, że out. Błagam, ten smoczek za jeden byłby O P, O P. Okej. Może być. Według mnie. Takie, takie sobie fajne. Całkiem spoko. Smoczek za jeden. Aj. Uuu. Chociaż... Ja, słabe. Bo nie możemy rzucić na niego zaklęcia, nie? Och well. Na tego też. <laughs> Golem, jedynie w golemie nadzieja.
No, to jest taka słabsza część deku, tak szczerze. No to jest takie... Pff, takie... Hmm. Takie whatever trochę. No i co zagrywasz? Du, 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 du.
Silnie się czuję.
Shit. No bo... Tak na tego, to by było słabe. Dobra, no w twarz. Na pewno nie będziemy się tutaj tradować, no bez przesady, nie? On to musi zrobić. A jestem pewien, że on to zrobi. <clears throat> Tu, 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 tu. Całkiem spoko karta. Na kolejną turę. To też jest spoko. Tylko że... Uuu. Chyba to, chyba to, chyba to. <clears throat> Chyba to sobie zagramy. Nie? Zależy, co dociągniemy. Uwaga. Halo. Smokowiec. Jeszcze dostaniemy kartę.
Gotowe.
Okej. Może być. Następna tura. Smokowiec. To i to. Też może tak być. Zobaczymy, co on zagra. Będziemy mogli wyleczyć. Będzie mi zależało na wyleczeniu tej kreatury, nie? Żeby utrzymać ją w życiu, przy życiu. Tylko Silence teraz boli, co prawda, nie? Bo agonię nam wycisza i myślę nad tą kreaturą. No to też jest spoko w sumie na ten moment. Hmm. I tak. Okej. Dziwne. To już wiemy, jakie ma karty. Mhm. Spoko. Mind control. Du, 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 du. Murloczki.
Muszę to rozważyć.
Kurde, no i patrzcie się, on tak długo gra, nie mam o co mówić. Nie wiem.
Czasami doskwiera pamięć.
Czasami doskwiera cię pamięć, mówisz. Holinowa byłaby przepiękna teraz. Jep i Holinowa. A niestety nie mamy Holinowy.
I co zagrywasz, kolego? Moneta? Co, jakiś czar? To było słabe dla nas. A, a, a. Chyba nowy gracz, nie? Tak mi się wydaje.
Szybko dokonać wyboru.
Wiecie co? Tak szczerze to... O, spoko karta. Olałbym te kreatury i po prostu leciał w twarz. Olałbym te kreatury, leciał w twarz. Szkoda, że nie dostaliśmy go na początku, nie? <laughs> Smoczek jest taki O P O P. Jeśli mamy smoczka oczywiście. Drugiego. W ręce, w ręce, w ręce. Taki lepszy zombie czał, nie?
Tak sobie myślę.
Mi się wydaje. Hello, hello. Ready to war. Oh my god. Mm. <clears throat>
Tak sobie myślę.
Też nam się trafił wolno myślący. Nie? Tak to jest, jak się nagrywa o czternastej w niedzielę. Wszyscy mają wolne i, i potem grają jakieś nowe gracze. Ale spoko. Dziwne zagranie, szczerze, ale okej, niech będzie.
Dokonać wyboru.
<clears throat> Czy my sobie to zabijemy? Czy ja wiem? Ja bym leciał w twarz. I Tigera wystawił na przykład. Podleczył coś. No trochę, trochę, trochę zrąbał. To się na początku robi. Jeśli macie możliwość dobierania kart, to się na początku robi, pamiętajcie. Dobra, w twarz myślę. A myślę, że Tiger. Tego nic nam nie zabija.
Gotowe.
<clears throat> Mamy Lita w następnej turze, jeśli nie będzie miał taunta, jeśli nam nie zabije ani jednego z nich. Chyba. To znaczy, ten może zginąć na przykład. Na przykład. <clears throat> Tak mi się wydaje przynajmniej, że o ile to dobrze liczyłem. I o ile nie ma taunta, to wygraliśmy.
Muszę to rozważyć.
Musisz to rozważyć. No kolego, no halo. Ach, słabo. Pewnie wiecie co, skąd on to wziął? Pewnie, ta, ta, pewnie tak, bo mam tego dużo strasznie. Jeśli, będzie, jeśli kolejne, no to ja po prostu... Pusz. Dobry target w ogóle na to, nie? <clears throat>
Krzyżyk oznacza skarb.
Krzyżyk oznacza sklep, no. Stary, zabij to, będzie śmiesznie. Chociaż... Bo lethal i tak, nie? Tak. Chyba lethal. Uwaga, je, je. Dzisiaj dopiero teraz się zaczął tradować.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. To było na tyle. Cześć wam, na razie, papa, nie zapomnijcie o kciuku w górę i komentarzu. Cześć!